W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Na początku kwietnia spotykamy się w naszej świętokrzyskiej świątyni, aby modlić się za dusze bestialsko pomordowanych, strzałem w tył głowy polskich oficerów, żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza i funkcjonariuszy Polskiej Policji Państwowej. W kwietniu 1940 roku w Katyniu, Mielnoje i Charkowie.
Mniej więcej na początku marca 1940 roku na wniosek szefa NKWD Ławrentija Berii podjęto decyzję, tajnym rozkazem Stalin wydał zgodę na zamordowanie jeńców polskich, którzy byli przetrzymywani w sowieckiej niewoli. To nie byli tylko żołnierze, policjanci, leśniczy, a nawet osoby cywilne. Ogółem od kwietnia Miednoje, Katyniu i Ostaszkowie wymordowano jeszcze w Bykowni i jeszcze tutaj trzy kropki, wymordowano 21 850 kilka osób. Zygmunt Berlin, który był dowódcą potem pierwszej Dywizji Piechoty imienia Tadeusza Kościuszki. Niejasna jeszcze sprawa z takich ludzi tego typu. Generał Anders był przetrzymywany, dostał się do niewoli sowieckiej, był przetrzymywany w Lwowie, następnie został wypuszczony. Kim byli ci ludzie? Kim byli dla Sowietów, że darowano im życie? Kolejna sprawa, już ostatnia, żeby nie przeciągać. Rosjanie zakończyli swoje śledztwo katyńskie na początku XXI wieku z uzasadnieniem, że sprawa jest przedawniona, śledztwo jest umorzone, a uzasadnienie wyroku było takie, że no, nie ma kogo ścigać, bo nie żyją, a to nie było żadne ludobójstwo, tylko nadużycie władzy, które doprowadziło do śmierci ludzi. Po raz pierwszy od ponad dekady w Katyniu w tych oficjalnych uroczystościach uczestniczyli, kwiaty złożyli przedstawiciele wszystkich państw członkowskich NATO w oficjalnych mundurach wojskowych. Powoli to zaczyna nie być tylko nasza sprawa. Dziękuję za uwagę.
Wszystkich organizatorów dzisiejszej uroczystej mszy świętej, poczty sztandarowe, członków rodzin katyńskich, kombatantów, przedstawicieli samorządów lokalnych, stowarzyszeń, organizacji, szkół, wszystkich mieszkańców Pułtuska, gości i parafian. Serdecznie witam też orkiestrę i zapraszam właśnie do wspólnej modlitwy za pomordowanych w Katyniu oraz za ofiary katastrofy smoleńskiej w tej intencji. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Warta na ramię, broń! Do nogi, broń! Do odpocznij!
Zbigniew Zbyszewscy, Władysław, Marianna, Tadeusz Skowronek, Ryszard Kołakowski, Jan, Wianna, Zofia, Zygmunt Książak, Adam Zakrzewski, Józef Dąbrowski, jego rodzice, Zenon Osiński, Teresa Trębicka.
I Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Proszę o prowadzenie pocztów sztandarowych. Inni obcinali gałązki z drzew i ścielili na drodze, a tłumy.
A cały lud zawołał.
Krew Jego na nas i na dzieci nasze.
Wówczas uwolnił im Barabasza, a Jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie.
Tam później wyniósł te. Zresztą to się tu trochę zejdzie, bo mi pod dachem chyba będziemy wręczać te.
A, dobra. Dyplomy?
No.
Rodzice Stefana sprowadzili się do Skarżyc kilka lat wcześniej. Stanisław pochodził z Piskorni, a Józefa z Sisic. Rodzina Zawadzkich miała w sumie 10 dzieci, z tego wiek dorosły osiągnęło 7, 6 synów i najstarsza córka. Liczna, jak wynika z powyższego rodzina, prowadziła w Skarżycach spore gospodarstwo rolne. Ojciec Stefana Stanisław był typem działacza społecznego, stąd był osobą powszechnie znaną i szanowaną. Między innymi położył zasługi przy organizacji rozwoju szkoły rolniczej w Golądkowie. Stefan w momencie odzyskania niepodległości miał 12 lat. Najstarszy z braci Marian był żołnierzem w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Być może właśnie wtedy powstała u Stefana myśl, by zostać zawodowym żołnierzem lub policjantem. Nie była to jednak dla wiejskiego. Tak się złożyło, że w tej samej jednostce odbywał służbę powinowaty Stefana, pochodzący również ze Skarżyc, Marian Biliński. To z jego późniejszych opowiadań mamy obraz Stefana jako niezwykle zdyscyplinowanego Kazachstanie. Ostatni list Rozalii do brata napisany był już w drodze do Kazachstanu.
Oraz Aleksandra Załęskiego. Witam żołnierzy 13 Pułku Piechoty w Pułtusku, komendanta powiatowego Policji w Pułtusku inspektora Zbigniewa Matusiaka. Komendanta powiatowego Policji w Makowie Mazowieckim inspektora Witolda Lemańskiego. Nadkomisarza Zbigniewa Bartosiaka z Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie. Witam panią.
Baczność! Warta na ramię! Broń! Prezentuj! Broń!
Módlmy się. Panie Jezu, Stworzycielu i Odkupicielu człowieka.
Warta i poczty, baczność! Warta na ramię! Broń! Do nogi! Broń! Czas spocznij! Prezentuj! Broń!
Co możemy dla tych ludzi, którzy zginęli przed 74 laty zrobić? Chyba niewiele, tak nam się wydaje, bo możemy tylko ofiarować im modlitwę i ofiarować im pamięć. Pamięć, która była tak wytrwale i tak uporczywie zamazywana przez wszystkie lata komunizmu w Polsce. Myślę, że ten dąb pamięci naszego ziomka, którego pewnie nikt z nas już nie pamięta, ale żyjemy z tą świadomością, że tutaj się urodził, tutaj mieszkał, tu wychowywał. No, od mojego domu to będzie pewnie około 200 metrów. Mamy tą pamięć i chcemy tą pamięć zachowywać. Ten dąb będzie taką lekcją historii dla młodego pokolenia, ale myślę też, że będzie takim przypomnieniem dla pokolenia średniego, które o Katyniu w szkole nie słyszało pewnie. Dopiero zaczęto mówić po 89 roku. A więc szczególnie ta pamięć tym ludziom, tym bohaterom.
Ten dom, ten pomnik będzie przypominał wszystkim naszym, nam, naszym dzieciom i wnukom to, co się stało. To, co się stało w latach 40., 50., to, co się będzie działo, to, co dzisiaj obchodzimy, jest to po prostu też taka refleksja nad tym, żeby to się więcej nie powtórzyło. Tak jak ksiądz powiedział na kazaniu, że musimy wybierać wszystko to, co najlepsze i to dostaniemy. Także ja jeszcze raz chciałbym Podziękować, że mieliśmy takiego ziomka i uznać wyrazy szacunku dla rodziców tego człowieka, że właśnie wychowali tak naszego tutaj mieszkańca, że walczył za naszą ojczyznę i doprowadził do tego, że jesteśmy wolni. Dziękuję.
Mamy polski cmentarz wojenny w Miednoje. Miejsce godnego pochówku około 6,5 tysiąca funkcjonariuszy Policji Państwowej, Policji Województwa Śląskiego, Żandarmerii Wojskowej, Służby Więziennej, Straży Granicznej, Korpusu Ochrony Pogranicza. Stefan Zawadzki. Cmentarz w Miednoje, ta największa nekropolia policyjna na świecie. Nie ma drugiej takiej. Jest jednym z czterech polskich cmentarzy wojennych na wschodzie. Przypomnę, obok Charkowa, Katynia. Poprzez pamięć wyrażamy, mówimy o historii tego narodu, o tragicznych zdarzeniach, które były w przeszłości udziałem także polskich policjantów. Przez pamięć wyrażamy im wszystkim szacunek.
Wspólnie z kolegą chorążym Leszkiem Topólskim reprezentujemy, kolega reprezentuje sekcję 13 Pułku Piechoty Pułtuskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego, ja natomiast reprezentuję Związek Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej, oddział w Pułtusku i organizując różne patriotyczne uroczystości na terenie Pułtuska, często jesteśmy wspierani przez grupę harcerzy reprezentujących naszą drużynę. Na szczególne wyróżnienie chciałbym tutaj harcmistrzu w uznaniu zasług w dziele upamiętnienia bohaterów walki o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej oraz za pielęgnowanie tradycji i pamięci o Pułtuskim 13 Pułku Piechoty i marszałku Józefie Piłsudskim, zarząd sekcji 13 Pułku Piechoty Pułtuskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego i prezes Zarządu Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej Oddział Pułtusk. Druhny i druhów o odebranie podobnych dyplomów. Bardzo proszę. Proszę druhnę Monikę Podlaską. Przechodzimy do osoby. Proszę druha Bartosza Stopa.
Proszę druha Adama Ciecierskiego. Proszę druha Rafała Dłutowskiego. Proszę druha Kubę Komendarskiego.
Drodzy Państwo, tu od naszej sekcji 13 Pułku Piechoty, jak i od uczniów pierwszej klasy Liceum Ogólnokształcącego Centrum Naukowo-Biznesowego Feniks i Związku Piłsudczyków chcieliśmy Państwu przekazać, że pod tym dębem umieściliśmy dzisiaj łuskę z ziemią katyńską. Także żebyście mieli świadomość, że pod tym dębem jest odrobina Katynia. I na ręce pani dyrektor chciałem jeszcze przekazać drugą łuskę, też napełnioną z ziemią katyńską, do gabloty, żeby była świadomość, że tu w tej łusce jest ziemia zebrana międzynarodowym rajdem motocyklowym katyńskim i osobiście przywieziona tutaj do Pułtuska. Dziękuję.
Dziękuję, gratuluję harcerzom. Za chwilkę zapraszam Państwa na ciepły posiłek, bo już jesteście bardzo zmęczeni i głodni. Ze względu na pogodę jesteśmy z posiłkiem na korytarzu szkolnym i przed szkołą, więc proszę się rozgościć, rozgrzać w szkole. Serdecznie proszę o pozostawienie wpisu dla potomnych w naszej szkolnej kronice, która została tutaj po mojej prawej stronie wyłożona. Serdecznie zapraszam.